Dzień dobry, nazywam się Rafał Wawak i będę miał przyjemność przez najbliższe 20 minut opowiadać o zysk z pobytu, czyli gość jako źródło dodatkowych przychodów i wartości marketingowej. I tutaj będę się skupiał na tym momencie, kiedy gość trafia do hotelu. Moment, kiedy faktycznie mamy tego gościa w pewien sposób na własność. Zaufał nam, przyszedł do naszego hotelu, przyjechał do naszego hotelu i spędza w nim czas. To jest idealny moment, kiedy jesteśmy w stanie bardzo wiele jeszcze mu dosprzedać, jak również zaoferować mu pewne wartości marketingowe. Najpierw przywołam taką statystykę, 85%. To jest statystyka odnosząca się do informacji, że tylu hotelarzy spodziewa się, że dodatkowe usługi i produkty staną się głównym źródłem przychodu. Jest to raport Skift z czerwca 2024 roku. Taką funkcjonalną analogię można przyjąć w odniesieniu do sprzedaży i dochodów, które nastąpiły w pewnym czasie na stacji paliw. No, niektórzy pewnie pamiętają jeszcze czasy, kiedy tylko i wyłącznie tam były sprzedawane paliwa. Teraz dochód jest zupełnie na czymś innym. Hotelarstwo już od dłuższego czasu bazuje na tych dodatkowych elementach, natomiast to się jeszcze bardziej będzie zmieniało, o czym świadczy nawet świadomość samych hotelarzy. W kilku słowach jeszcze o sobie. Ja reprezentuję firmę 7 Punkt, która nie jest typowym software house'em. My przede wszystkim zajmujemy się opracowaniem strategii, czyli tak naprawdę planujemy, jakie narzędzia, jakie działania spowodują, że w sposób skuteczny traficie do odpowiedniej grupy odbiorców i co spowoduje, że ci odbiorcy staną się waszymi klientami. Planujemy lejki sprzedażowe prowadzące właśnie do tego najważniejszego momentu, do momentu, kiedy gość hotelowy zawita u Was w hotelu. Ale zauważyliśmy, tworząc strategie marketingowe, że bardzo jest niewykorzystywany ten moment, czyli ten moment, kiedy gość hotelowy jest w tym hotelu, ponieważ on naprawdę może być wykorzystany na wiele dodatkowych możliwości. On spędza czas u Was. I tutaj naprawdę jesteście w stanie mu zaoferować zarówno wiele w wymiarze sprzedażowym, jak i w wymiarze marketingowym. Jeżeli chodzi o wymiar sprzedażowy, to są to dość oczywiste rzeczy, takie jak na przykład zakup usług dodatkowych typu spa, restauracja, parking, ale również zakupy impulsowe, czyli suweniry, dodatkowe przekąski, napoje. Sprzedaż przyszłościowa. Jest to idealny moment, kiedy można jeszcze na gościa wpłynąć właśnie w formacie sprzedaży przyszłościowej. Tutaj warto nawiązać właśnie do poprawienia doświadczenia gości. Wiele hoteli już ma tego świadomość i pracuje nad tym. Natomiast to jest to, co spowoduje, że Przychód danego gościa w dłuższym wymiarze czasu będzie znacznie efektywniejszy, bo tu nie chodzi o to, żeby on raz przyjechał do hotelu. Zresztą hotele świadome wiedzą, że w znacznej mierze opierają się na gościach, którzy wielokrotnie do nich przyjeżdżają. I to jest rzecz, na którą jesteśmy w stanie pracować właśnie w tym momencie, kiedy gość jest w hotelu. Kolejna rzecz to cross-selling, czyli sprzedaż powiązanych usług. Ponieważ hotel nie musi tylko i wyłącznie oferować to, co ma w swojej ofercie. Może oferować też inne usługi lub produkty, które może bezpośrednio kierować do swojego targetu, czyli faktycznie do gości, którzy korzystają z hotelu. Ale też powiem o wymiarze marketingowym. I tutaj jest, zacznę od bardzo nietypowego tematu, a mianowicie w chwili obecnej sztuczna inteligencja, wiadomo, przebudowuje rynek również marketingu hotelowego i to w sposób niesamowity. Między innymi sam Mark Zuckerberg zapowiedział, że w zasadzie do końca przyszłego roku praktycznie wszystko będzie zautomatyzowane. No, wytnie w jakiś sposób agencje reklamowe. Tak na dobrą sprawę wystarczy mu, będzie, mówię tutaj o Facebooku, o Instagramie, wrzucić kilka kreacji, kilka informacji, z czego będzie generowanych setki, ale jak nie tysiące różnych kreacji, które będą wyświetlane konkretnym potencjalnym gościom hotelu, ale również będzie to oczywiście bez praktycznie targetowania, czyli to wszystko się będzie działo przy użyciu sztucznej inteligencji. No dobrze, ale żeby to dobrze działało, to te systemy muszą mieć odpowiednie sygnały. I właśnie to jest też moment, kiedy gość jest w hotelu, to jest ten człowiek, którego chcielibyśmy również gościć w naszym hotelu i podobnych ludzi chcielibyśmy gościć. I to jest ten moment, kiedy my jesteśmy w stanie faktycznie przekazać informacje do tych systemów, jacy goście nas interesują. Kolejna rzecz to aktywności w mediach społecznościowych. Znowu nawiążę do sztucznej inteligencji, ponieważ coraz więcej osób korzysta z modelów językowych. Ten odsetek już w chwili obecnej wynosi około kilkanaście procent. Tendencja jest znacząco wzrostowa. No i teraz pytanie, co powoduje, że hotele znajdują się w tych modelach językowych? Że można ich w czacie GPT odnaleźć, w Perplexity lub w innych tego typu systemach. No przede wszystkim pewne sygnały, które dostają te modele językowe. Między innymi to są właśnie dowody zaufania ze strony gości. Czyli to, że gość nakręci, że jest w hotelu, pokaże, opisze to, to to powoduje, że my jesteśmy wysoko w wynikach. Ale żeby to się to działo, to również musimy na to wpływać, możemy na to wpływać. Kolejną rzeczą to jest oczywiście pozyskiwanie opinii, to jest rzecz, która funkcjonuje już od dłuższego czasu, przy czym mało jeszcze obiektów wpływa na to w sposób bezpośredni.
Tak naprawdę właśnie moment, kiedy gość jest w hotelu, to jest ten moment, w którym możemy w sposób efektywny poprosić go o zostawienie opinii, bo on zostawi opinię po pobycie, ale zwykle to będzie opinia niekoniecznie nam sprzyjająca. W tym momencie, kiedy on jest w obiekcie, jesteśmy w stanie na to wpłynąć. Marketing szeptany, czyli rekomendacje osobiste poleć znajomemu, no i budowanie bazy kontaktowej, która cały czas działa i nad którą cały czas trzeba pracować. Oczywiście, jeżeli ktoś się rejestruje przez system rezerwacyjny i zaznaczy zgodę na przetwarzanie danych, super, ale większość tego nie robi. W hotelu jeszcze jesteśmy w stanie na to wpłynąć, żeby jednak również goście hotelowi zapisali się do tej bazy, a ją możemy wykorzystać później bezpośrednio w retargetingu, remarketingu, czy ewentualnie wysyłając do systemów reklamowych te sygnały. Tak, i to się poniekąd dzieje, bo w wielu hotelach faktycznie można zauważyć, że są foldery, materiały w pokojach, informacje w holach, tudzież w lobby, przy windach, są już nawet kioski informacyjne. QR-kody można znaleźć, chociażby prowadzące bezpośrednio do menu w restauracjach, albo konkretnie praca zespołu, czyli praca personelu, który faktycznie w jakiś sposób edukuje, informuje tych gości. Ale jak widzimy, no jest tu jedna zbieżna informacja, czyli jedna rzecz istotna. Jest to bardzo rozproszona komunikacja. W tym momencie mamy do czynienia z trzema problemami. Pierwszy problem to właśnie braku jednolitego kanału informacji dla gościa. On tak naprawdę otrzymuje informacje w wielu miejscach, co też powoduje, że na przykład te informacje mogą do niego nie trafiać. W tym momencie, kiedy gość powinien otrzymać pewne informacje, mieć do nich dostępu, może się okazać, że nie będzie miał, tak? Druga rzecz to trudność z aktualizacją treści. W momencie, kiedy robimy to w sposób konwencjonalny, czyli mamy ulotki, materiały drukowane i tego typu rzeczy, to są koszty, które trzeba ponosić. No i niestety one wymagają też zarówno edukacji zespołu, jak i czasu zaangażowania zespołu, żeby to faktycznie wprowadzić. Trzecia rzecz to też bardzo, albo jedna z bardziej istotnych rzeczy, to brak mierzalności. Jeżeli mamy taką rozproszoną komunikację w hotelu, to w tym momencie nie jesteśmy w stanie dokładnie sprawdzić, co tak naprawdę działa, a co nie działa. To, że ktoś nie skorzystał z oferty, na przykład sezonowej jakiejś atrakcji, które wprowadziliśmy w hotelu, to może nie oznaczać, że to jest kiepska oferta. Może się okazać, że po prostu goście o niej nie usłyszeli albo usłyszeli w nieodpowiednim momencie, w nieodpowiedni sposób. To są te trzy rzeczy, które występują i znowu powołam się na pewne statystyki. 49% tylu hotelarzy uważa, że unikalne strategie sprzedaży dodatkowej są kluczowe dla sukcesu finansowego. To również jest raport Skift z czerwca 2024. 84% tyle obiektów hotelowych doświadcza okresów, gdy personel nie może na bieżąco prezentować pełnej oferty dodatkowej. To jest znowu raport Deloitte.
No i tutaj właśnie wchodzi system Linkho. System Linkho, który opiera się na czterech czynnikach, które świadczą o jego skuteczności. Pierwszy czynnik to jest czas, czyli wykorzystanie momentów, gdy gość dysponuje czasem i uwagą, ale to my musimy dać gościowi możliwość, żeby w każdym momencie był w stanie z tego skorzystać. Czy w pokoju, czy właśnie jak jest w restauracji, czy jak jest nawet w windzie, w spa, w strefie, ewentualnie w lobby. W każdym tych momentów może być impuls, że gość chce skorzystać z danej informacji. I to nie może być tak, że my w tym momencie mu dajemy jedną informację, ale musimy mu dać możliwość wykorzystania i wybrania tych informacji. Ale popatrzcie się, raczej już rzadko kiedy występuje taka sytuacja, że gość po prostu stoi i kontempluje na przykład w lobby, bo zdecydowanie częstszym widokiem jest coś takiego. Czyli gość siedzi albo stoi z telefonem. I to jest drugi czynnik skuteczności systemu Linkho, czyli właśnie telefon. My się na tym opieramy, czyli na tym, co gość tak naprawdę cały czas ma przy sobie. Trzecia rzecz to prostota. Zasadą systemu Linkho było to, żeby nie tworzyć dodatkowych aplikacji, nie tworzyć dodatkowych urządzeń. To ma wykorzystywać to, co w chwili obecnej gość już ma i z czym jest zaznajomiony. Żeby on nie musiał wdrażać się w coś nowego, nie musiał czegoś nowego ściągać. Więc prosty system wprowadzenia do systemu, a następnie wykorzystanie właśnie tego urządzenia, który gość już ma ze sobą. I czwarta rzecz to agregacja. To jest też duża wartość systemu Linkho. Polega ona na tym, że my do tego systemu wprowadzamy nie tylko funkcjonalności, które my dajemy, ale również funkcjonalności i ofertę możliwości, które już hotel ma. To jest bardzo dużą wartością, ponieważ hotele zwykle mają już pewne rzeczy pouruchamiane. I tu nie chodzi o to, żeby nagle musieli się przestawiać na nowy system, wchodzić w coś zupełnie nowego. Zdecydowanie lepiej jest w momencie, kiedy hotele są w stanie najpierw wprowadzić te funkcjonalności, którymi już dysponują. Bo to niech będzie bezpośredni link do formularza w profilu Google'a na przykład, do wystawienia opinii, czy w TripAdvisor, czy na Facebooku, tak samo do profili społecznościowych, ale nawet niech to będzie link na przykład bezpośrednio do menu na stronie hotelu, jeżeli jest aktualne i responsywne, wygodne do przeglądania na telefonie. Ale oczywiście sam system Linkho również ma szereg aktywności, szereg funkcjonalności, o których w kilku słowach powiem później.
Dla gościa to ma być przede wszystkim jasne doświadczenie. Niezależnie od momentu i miejsca, w którym jest, czy właśnie jest w lobby, czy w restauracji, czy w pokoju hotelowym, on musi w prosty sposób móc wejść do tego systemu. Jednym z takich jakby podstawowych, takich sztandarowych elementów wprowadzających do systemu to jest kostka. Kostka, która też występuje w wielu miejscach, czy w pokoju hotelowym, czy właśnie w restauracjach. Ona charakteryzuje się tym, że przekazuje pewne komunikaty zachęcające do gościa do tego, żeby z niej skorzystał. Na tabliczkach, które się znajdują w trzech miejscach, te tabliczki są wymienne. To też jest dużym walorem tej kostki, że jest możliwość wymiany tabliczki zarówno na inną, która może przekazywać inne wartości w danym miejscu, ale również na tabliczkę trójwymiarową, jeżeli na przykład chcemy, aby dany element został wyróżniony w danym miejscu, tak jak na przykład ta tabliczka menu. Dodatkowo system zawiera takie elementy jak na przykład możliwość zamieszczenia na stojaku, gdzie jesteśmy w stanie wyróżnić tę kostkę w miejscach, takich jak na przykład na stoliku w restauracji, jak również na przykład w pokojach ta kostka ma możliwość postawienia takiego dodatkowego stojaczka jakby, która zawiera szybkie połączenie do Wi-Fi. Także nikt nie musi wpisywać hasła, po prostu bezpośrednio przez QR kod się łączy. Kolejną rzeczą, oczywiście to jest jeden z elementów wprowadzających. Tych elementów wprowadzających jest znacznie więcej, bo zasadą jest to, że my chcemy w ramach tego jasnego doświadczenia spowodować, że gość faktycznie wejdzie do tego systemu i tutaj możemy wykorzystywać do tego zarówno Wi-Fi, zarówno jakieś dodatkowe funkcjonalności, ale tak jak tu w tym przypadku NFC. NFC, które w zasadzie wystarczy zbliżyć telefon i automatycznie łączy się z systemem. W przypadku gościa, tak jak powiedziałem, to ma być jasne doświadczenie. My się skupiamy na wprowadzeniu i to również widać. To jest dużym plusem tego systemu, że my tak naprawdę widzimy, ile wejść jest z poszczególnych źródeł tego systemu. Jesteśmy w stanie w raporcie dokładnie to wyróżnić, także od razu hotel widzi, czy w danym miejscu dane źródło dobrze działa, czy ewentualnie wymaga ono poprawy. Z drugiej strony to oczywiście jest dla hotelu prosty sposób na zadowolonych gości, ponieważ sam system jest zbudowany na tyle prosty, że można go łatwo modyfikować, dodawać dodatkowe opcje, zmieniać je w zależności od miejsca źródła systemu i oczywiście weryfikować. Tutaj mamy możliwość dokładnie weryfikacji, ile było kliknięć, na co były te kliknięcia i w ten sposób, w pewien sposób modyfikować ten system, poprawiając konwersję i akcentując to, na czym nam zależy.
Tak jak powiedziałem, sam system Linkho posiada możliwość, począwszy od dodania podstawowych rozwiązań, które hotel już ma, poprzez rozwiązania, które Linkho również dostarcza. To są dodatkowe rozwiązania, które mogą być opcjonalnie uruchomione, takie jak na przykład badanie jakości z opiniami. Prosty system polegający na tym, że gość określa zadowolenie z pobytu w skali od 1 do 5, przy czym jak wybierze od 1 do 4, wpada w prostą ankietę, gdzie dostaje dodatkowe informacje.
Już o godzinie 11:30 w studiu dźwiękowym w hali A zapraszamy na wystąpienie Julii Mikołajczyk pod tytułem
Jeżeli wybierze piątkę, to w tym momencie przechodzi do linków prowadzących do formularzy, takich jak Google, Facebook czy właśnie TripAdvisor.
Głos który sprzedaje. Jak jednym zdaniem podnieść przychód.
Inną opcją
Każda rozmowa z gościem to szansa na sprzedaż. Od pierwszego telefonu po moment realizacji.
to jest promocja z indywidualnymi kodami, formularzem zapisu, czyli to jest właśnie to, o czym mówiłem w kontekście budowania bazy kontaktowej.
Podczas prezentacji serdecznie pokażę 12 pytań, które naturalnie zwiększają sprzedaż usług i pozwalają rozpocząć rekrutację klienta NPS.
Trzecią rzeczą to są cyfrowe karty lojalnościowe, które można uruchomić na dłuższy pobyt gościa, ewentualnie
Uczestnicy poznają też 3 ćwiczenia głosu oraz mini skrypty komunikacyjne do wykorzystania przed, w trakcie i po pobycie gościa.
na jakieś inne pakiety większe. No i mamy też na przykład dodatkową funkcjonalność, która jest dość nietypową funkcjonalnością, nie bezpośrednio powiązaną z systemem, ale ona w pewien sposób wymusiła na nas, ponieważ została wymuszona na nas, ponieważ wiele hoteli ma problem z dobrą prezentacją swojej oferty menu restauracyjnej.
Spotkanie dedykowane jest właścicielom hoteli, branży zarządzającej oraz działom sprzedaży, marketingu i rekrutacji. Serdecznie zapraszamy do udziału w tym inspirującym i praktycznym spotkaniu.
A jeżeli to jest w formie cyfrowej zrobione, to w tym momencie znacząco zwiększa się sprzedaż restauracji.
Studio Targowe Hala A.
Zatem uruchomiliśmy generator menu ze zdjęciami wspierany sztuczną inteligencją. Hotel, jeżeli ma jakąkolwiek formę, PDF-a, nie wiem, zdjęcie chociażby swojej karty menu, jest w stanie przesłać do tego systemu, który automatycznie generuje responsywną stronę właśnie z tą ofertą. Dodatkowo jest możliwość, aby podpiąć to również z możliwością wygenerowania zdjęć z menu. Przy czym to oczywiście nie są zrobione zdjęcia na przykład w linku przez sztuczną inteligencję, bo to są zdjęcia prawdziwe. My jako Linkho dostarczamy taki zestaw startowy, który pomaga w zrealizowaniu takich zdjęć. To może zrobić dosłownie, później te zdjęcia może zrobić obsługa restauracji. Tak jak w tym przypadku. To jest zrobione przez obsługę restauracji. Następnie te zdjęcia są przesyłane do nas, obrabiane przez sztuczną inteligencję i generowane w ramach responsywnego menu, który można podpiąć między innymi do tego systemu. Tak, zatem to są elementy, które Linkho oferuje. Ja zapraszam i zachęcam do uruchomienia potencjału swoich gości i oczywiście do kontaktu. Pod tym QR kodem jest możliwość umówienia się ze mną, ewentualnie są tam linki prowadzące do dodatkowych informacji na temat systemu. Ja natomiast też chciałem zaprosić na kongres, na szósty kongres hotelarzy, który się odbędzie 4-5 listopada w hotelu Merkury w Szczyrku. Podczas tego kongresu w drugim dniu będę prowadził warsztaty Marketing Hotelowy 2026, 7 obszarów, na które szczególnie warto zwrócić uwagę i tam też będę opowiadał właśnie o tym, jak sztuczna inteligencja przemodelowała i przemodelowuje rynek hotelarstwa. Dziękuję i zapraszam.